Damn. Yeah.
Siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport. Dziś wreszcie rozpoczyna się Euro 2016, na które chyba wszyscy czekamy, siedząc no dosłownie jak na szpilkach, bo po prostu, no jak można nie lubić tak wielkiej imprezy, kiedy dzień w dzień mamy mecze na najwyższym poziomie, no a w dodatku nasza polska reprezentacja pierwszy raz od wielu lat jest na naprawdę fajnym poziomie i ma szansę coś ugrać, więc ja naprawdę nie mogę się już tego doczekać, ale też pomyślałem, że jest to fajna okazja, żeby troszeczkę sprawdzić swoją wiedzę, a może też trochę szczęście, dlatego dzisiaj znowu znajdujemy się na stronie FUTMASTER. Jest to pierwszy, myślę, z czterech odcinków projektu Koza Ekspert, ponieważ będę tutaj obstawiał mecze, mam milion coinsów, no i zobaczymy, czy na koniec mistrzostw będę na plusie, no czy też będę na minusie i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Słuchajcie, mam też z tej okazji dla was konkurs dzisiaj. Wejdźcie na mojego Twittera, do którego link macie w opisie. No i tam właśnie znajdziecie post konkursowy, który wystarczy, że polubicie, podacie dalej i też zafollowujecie mój profil właśnie na Twitterze. Stamtąd się najłatwiej losuje, dlatego też zrobimy tam pierwszy konkurs. Nic nie musicie robić więcej, a do zgarnięcia jest 50 tysięcy na Futmasterze. Tak więc myślę, że jest to fajna nagroda, żeby troszeczkę rozkręcić, albo wydać na paczki, albo zagrać na jackpocie, no albo zrobić te zakłady. Słuchajcie, jeszcze teraz dodatkowo na zakupy na stronie macie 8% zniżki przy podaniu hasła KOZA, tak więc to hasło, jak i link do strony umieszczam wam na dole w opisie. No a teraz już zaczynamy, bo mamy naprawdę dużo roboty, bo obstawiamy wszystkie spotkania grupowe oraz będziemy obstawiali specjalne zakłady na euro. To jest mega sprawa, bo tutaj wybieramy zwycięzców grup, wybieramy nawet zwycięzcę euro, więc zobaczymy, jak to wyjdzie i myślę, że nawet od tych specjalnych zakładów dzisiaj zaczniemy, żeby tutaj troszeczkę zostawić sobie pieniędzy, żeby lepiej tym operować. I nie wiem, czy wydam dzisiaj cały milion. Wolałbym nie, bo w razie ewentualnych strat, których na pewno będzie sporo, chciałbym się zabezpieczyć. Tak więc słuchajcie, zaczniemy od najgrubszej sprawy tutaj i wybierzemy sobie zwycięzcę Euro 2016. Moglibyśmy wybrać Ukrainę, byłoby spoko, <laughs> bo wtedy przebicie jest naprawdę wysokie. Albo zobaczmy, jaki jest bet na Polskę w ogóle. Gdzie mamy Polskę? Polska nie najgorzej, 51, jesteśmy powyżej Rosji i Szwajcarii, co w sumie dziwi, biorąc pod uwagę to, że Szwajcaria ma naprawdę niezłą reprezentację. Mnie to osobiście cieszy, jednak ja pójdę tutaj z moim prawdziwym faworytem i myślę, że możemy tutaj zagłosować na Francję. Słuchajcie, wydamy tu 25 tysięcy, muszę mądrze operować tymi monetami. Pamiętajcie, mam milion, ale to wcale nie jest aż tak dużo, zaczyna się loteria, ponieważ mamy najlepszych strzelców euro.
No i przejdziemy dalej, no i tu już naprawdę, jeśli chodzi o tą całą ilość tych zakładów, tak więc tu sobie postawimy zakład.
Szczerze powiedziawszy, moim zdaniem Niemcy wcale nie będą najwyżej podczas tego turnieju. Słuchajcie, tu postawmy na Lewandowskiego. Jest naprawdę wysokie przebicie, postawimy na niego niewielkie pieniądze, postawimy na niego 5000, można za to mieć 65 tysięcy, a jeśli Polak będzie królem strzelców, to będzie jeszcze fajniej, tak więc tu postawimy sobie zakład na lewego i co czeka nas dalej? Zawodnik turnieju. Weźmy Paula Pogbę. Uznajmy, że to będzie turniej właśnie Francuza. Oczywiście stawiamy zakład. To chcę przebrnąć dosyć szybko, bo to tak naprawdę jest całkowita loteria. Tutaj mamy pary finałowe i tu szczerze powiedziawszy postawię jedynie na Francję, ponieważ ja nie wiem, jak będzie wyglądała dalej drabinka, więc będzie bez sensu stawiać na przykład na Belgię, która z Francją by odpadła po drodze. Chociaż myślę, że Belgia na tym turnieju może zaskoczyć. Dalej mamy drugie miejsce, tak więc tego nie będę obstawiał, bo bez sensu by to było, ale myślę, że na przykład do półfinałów Belgowie powinni dotrzeć bez większych problemów. Gdzie jest ta reprezentacja? Więc ja dam na reprezentację Belgii 5000, nie będę stawiał więcej. Postawimy na jedną drużynę z każdej kategorii. No i czy mamy coś tutaj jeszcze? Highest scoring team, to sobie odpuszczę, szczerze powiedziawszy. Lowest scoring team dam Albanię, bo myślę, że oni nie będą zbyt wiele strzelali. Albania jest no najprostszym tutaj do obstawienia zespołem, dlatego też no, trochę padł na nich mój wynik. Najwięcej bramek w jednej grupie. Tutaj nie mam pojęcia, więc nie będę nawet strzelał. Dalej mamy zwycięzców grup i postawimy... No tu bym musiał postawić na Francję. Postawimy małe pieniądze, zawsze się to nam jakoś zwróci, więc tu stawiam naprawdę małe zakłady, bo no stawiam tutaj na pewniaków, więc nie ma co się aż tak bardzo wysilać. Jeśli chodzi o grupę B, słuchajcie, postawmy na Walijczyków. Postawmy na Walijczyków 5000. To może być zaskoczenie. Gareth Bale z Aaronem Ramseyem mogą tam troszeczkę namieszać. Dalej mamy grupę C. Zaufajmy Adamowi Nawałce i postawmy na nich 5 koła. Przegramy 5 koła, nic się nie stanie, a możemy zgarnąć 20. To będzie spoko. Dalej mamy zwycięzców grupy D. Myślę, że tutaj paradoksalnie Chorwacja może się okazać niezła. Więc zobaczymy, jak to będzie. Ostatnio Hiszpanie mają troszeczkę problemy z kadrą i na turniejach nie są tak silni, więc może to będzie szansa Chorwatów. Niedużo stracimy, no a zawsze fajne było to, zawsze jest to szansa na zarobek. Dalej postawię na Włochów, tylko i wyłącznie dlatego, że lubię tą reprezentację, więc nie ma tutaj żadnej większej logiki idącej za tym. No i grupa F, zobaczmy, kto tutaj będzie. Mamy Portugalię, Austrię i myślę, że Austriacy mogą tutaj namieszać i Portugalczycy mogą się poślizgnąć już w pierwszej fazie tego turnieju. Więc postawmy 5. Nie są to może najmądrzejsze typy, ale staram się tutaj z jednej strony grać bezpiecznie, a z drugiej strony sami rozumiecie, że chcę też zaryzykować w pewnych momentach. Dobra, no i teraz przechodzimy do losowania spotkań, znaczy do obstawiania spotkań. No i tu w pierwszym meczu głupio by było aż nie postawić na Francuzów. Postawmy 50 tysięcy, zarobimy na tym 15 tysięcy, jeśli tylko reprezentacji Francji uda się tutaj wygrać. I dalej mamy tak, Szwajcaria, Albania.
Postawmy na remis 5000, a nuż Albańczycy będą, wiecie, podbudowani tym, że grają na takim turnieju. No i zremisują. Dalej mamy Walia, Słowacja. Słowacja jest niezłym zespołem. Równe są bety niemal na wszystko, więc postawmy po raz kolejny na remis. Troszkę nudne rezultaty wybieram, jeśli chodzi o mecze, no ale myślę, że to jest niegłupie obstawienie. Dalej jest Anglia, Rosja. Myślę, że Anglicy powinni wygrać, ale też nie ufam im na tyle, żeby stawiać więcej. Dalej mamy Chorwację i Turcję. Myślę, że Chorwatom można zaufać, stawiając na nich 50 tysięcy. Tak więc to jest tu. No i dalej jest Polska kontra Irlandia. Wierzę w Polaków, ale remis wydaje mi się być mega prawdopodobny w tym meczu. Uważam, że to będzie bardzo ciężka reprezentacja do gry. Ale postawmy 10 tysięcy na naszych, zawsze zarobimy 5,5 klocka, więc mamy tak, potem są Niemcy i Ukraina, a uwierzmy Ukraińcom, że Niemcy przyjdą tak pewni siebie, że stwierdzą, że to hop siup i już wszystko jest wygrane, więc dalej mamy Słowację, przepraszam, Czechy kontra Hiszpanię. Tutaj moim zdaniem remis może być po raz kolejny dosyć prawdopodobnym rozstrzygnięciem. Pamiętajcie, że to są w ogóle pierwsze spotkania na razie turniejowe, więc tutaj przychodzą troszeczkę z innym nastawieniem te zespoły. Dalej mamy Szwecję kontra Irlandię. I tutaj paradoksalnie Szwecja moim zdaniem nie jest największym faworytem i nie zdziwiłbym się, gdyby Irlandczycy tutaj powalczyli. Osobiście bardzo lubię tą reprezentację Irlandii, więc postawmy sobie na nich. Może mnie zaskoczył, a jak przegram, no to nic się nie stanie. No i potem pierwszy hit tych mistrzostw, Belgia kontra Włochy. Lubię te dwie reprezentacje, ale wydaje mi się, że tutaj Belgia wygra. Wydaje mi się, że tu Belgia wygra. Aczkolwiek w sumie, wiecie co? To jest pierwszy mecz turnieju. Włosi mają dosyć stary skład, ale to jest pierwszy mecz, więc będą świeży, więc postawię 10 tysięcy na Włochów. Na razie postawiliśmy niecałe 300 koła, więc nie jest aż tak źle. No i lecimy do kolejnych spotkań, tak więc teraz czeka nas mecz Austrii z Węgrami. Tutaj Austriacy są zdecydowanym faworytem tego spotkania, aczkolwiek to też może pójść w dwie strony, więc tutaj bezpiecznie. 5000, nie ma co przesadzać. Kolejne spotkanie, jakie jest w naszym rozkładzie, to jest Portugalia, Islandia. Jeśli tu Portugalczycy, słuchajcie, postawmy na Islandię, uznajmy, to myślę, że to nie będzie zły. Patrzcie, stawiamy 5 kafli, możemy wygrać 36 koła. To będzie coś. Ja liczę też, że parę takich rzeczy wpadnie. Tutaj nie do końca będę polegał na tych umiejętnościach piłkarskich, tylko na tym, że to jest też turniej i tu może się zadziać wiele. Rosja, Słowacja, tu postawię na remis, bo myślę, że stawka polityczna tego meczu też dla Słowaków będzie dosyć spora. No i będą chcieli powalczyć, więc myślę, że remis jest prawdopodobny. Szwajcaria, Rumunia, tutaj Szwajcarzy już będą grali drugie spotkanie, będą zmotywowani, więc myślę, że wygrają i stawiam na to 10 tysięcy. Dalej mamy Rosję, Portugalię. Gdzie jest ten mecz? Szwajcaria. Teraz mamy Francję i Albanię. No Francuzi...
25 tysięcy. Jeśli tego nie wygrają Francuzi, to moim zdaniem to już będzie naprawdę dramat. Potem mamy Anglia-Walia. Tu stawiam na remis. Liczę na to, że Walijczycy, wiecie, się postawią troszkę Anglikom. 25 tysięcy, tu mogę przegrać, ale zobaczymy, jak to też będzie. Tak więc mieliśmy tamto spotkanie. No i teraz czeka nas mecz Ukraina-Irlandia. W naszej grupie to jest mecz o życie dla tych dwóch reprezentacji. I tu stawiam na charakter Irlandczyków. Tu zobaczymy. Wyobraźmy sobie, że Irlandia przegrywa z nami. Muszą powalczyć jeszcze w tym turnieju, więc wygrają z Ukrainą. Nie są faworytami tego spotkania oczywiście. No ale wyobraźmy sobie taki scenariusz. Ja też chcę widzieć takie rzeczy. No i tu mamy mecz Niemcy-Polska. Niemcy są faworytem, ale ja na Niemców nie postawię ani końca. Ani końca, stawiam 10 tysięcy na naszych, oby wygrali i to wysoko. Tak więc mamy Niemcy-Polska już załatwione. Najważniejsze chyba dla nas wszystkich spotkanie tej fazy grupowej. Dalej jest Włochy, Szwecja. Tu stawiam na remis. Włosi troszkę podmęczeni po tym pierwszym spotkaniu z Belgami. Szwecja troszkę zniechęcona, więc myślę, że może być tak. Myślę, że Szwedzi wcale nie wyjdą z tej grupy śmierci. Więc dlatego też nie mam zamiaru na nich jakoś strasznie stawiać. Tak więc teraz mamy Chorwacja, Czechy. Nie no, Chorwaci są tu z ewidentnym faworytem. Nie żeby Czesi mieli słabą reprezentację, ale 25 koła na Chorwatów myślę, że nie jest głupim pomysłem. No i mamy zrobione to w ten sposób. Potem mamy spotkanie Hiszpanii z Turcją. Tutaj Hiszpanie będą musieli powalczyć, 25 tysięcy na nich. Wydam lekką ręką, bo wierzę w nich w tym spotkaniu. Belgia, Irlandia. Tutaj oczywiście Belgowie, pamiętajcie, że moim zdaniem przegrali pierwsze spotkanie z Włochami, więc tutaj się muszą odkuć. Więc mamy to. Dalej mamy Islandię z Węgrami. To jest taki mecz na remis, taki nudne spotkanie na 0-0. Więc weźmy sobie, zróbmy to w ten sposób. Dalej mamy Portugalię, Austrię. Tutaj Cristiano Ronaldo poleci z hat-trickiem. 10 tysięcy na to stawiam. Mamy potem reprezentację Rumunii z Albanią. Oj, to jest spotkanie na szczycie, słuchajcie. To jest spotkanie na szczycie. Albańczycy będą grali, słuchajcie, o honor prawdopodobnie ten mecz, więc za ten honor zapłaćmy im 5000, zapłaćmy im 5000 monet. Spotkanie Rumunia z Albanią, to będzie naprawdę coś. No i Francja. Uznajmy, że Francja jest już pewna wyjścia z grupy, więc tutaj podejdą lżej do tego spotkania i będzie remis. Tak sobie postawmy, więc mamy to zrobione w ten sposób. No i teraz czeka nas spotkanie Anglia-Słowacja. Tutaj postawimy na Brytoli 5 patoli. <laughs> Więc dalej możemy przejść Rosja-Walia. Ja tutaj stawiam na Walijczyków. Myślę, że powinni sobie poradzić. 10 tysięcy na Garetha Bale'a i spółkę. Dalej mamy Niemcy, Irlandia, no to... Nie, no nie, Niemcy tutaj po porażce z Polakami będą chcieli się podnieść, ale tylko 5 tysięcy im dam, bo Niemców. Ach.
Dobra, tak więc mamy jeszcze Ukraina, Polska. Tutaj stawiam na naszych. Myślę, że jeżeli to spotkanie będzie meczem o wszystko, to chłopaki się naprawdę zmobilizują. W eliminacjach pokazywali, że potrafią grać pod presją i myślę, że tutaj im się to uda. Postawmy na Hiszpanię, jest na nich lepszy kurs, aczkolwiek mecz z Chorwacją może być dla nich bardzo ciężki przez środek pola właśnie Chorwacji. Dobra, dalej mamy Turcja, Czechy. Postawmy na Turcję 5000. Potem mamy Portugalia, Węgry. To też postawimy na Portugalczyków 5000. Dalej mamy Belgię i Szwecję. A jeszcze najpierw mamy Austrię i Islandię. Słuchajcie, zróbmy jeden taki większy zakład. Postawmy na Islandię z Austrią 50 tysięcy. Jakby to weszło, to by było mega. No i czas na przedostatni zakład, gdzie mamy Belgię ze Szwecją. Tu postawimy na remis. Ibra zremisuje w 90 minucie bramką. No i ostatni typ to Włochy kontra Republika Irlandii. Myślę, że Włosi wygrają za 25 tysięcy, tak więc słuchajcie, postawiłem połowę całego swojego hajsu. Resztę, większe bety będę robił wtedy, kiedy będzie coś wyklarowane, bo tutaj to jest naprawdę strzelanie w ciemno, tak więc nie chciałem wydać całych swoich pieniędzy. Myślę, że możemy wrócić jednak tylko na chwilkę do tych jeszcze betów, wiecie co, większych. I wybiorę sobie jednak tą Belgię na drugim miejscu. Zaryzykuję, a może akurat mi to wskoczy, więc gdzie jest Belgia? Moim zdaniem to może być wicemistrz Europy w tym roku. Postawię na to 50 tysięcy, najwyżej zarobię pół miliona za to. No dobra, to zaryzykujemy i słuchajcie, w tym odcinku to by było na tyle. Wiem, że on się troszeczkę rozwlekł przez to, że było tyle zespołów, kolejne będą dużo szybsze i prawdopodobnie będą z gośćmi specjalnymi, tak więc powinno być naprawdę fajnie. Pamiętajcie o konkursie na Twitterze. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. To był Koza, kanał Koza Sport. Na razie, piona!